Drodzy absolwenci, nadszedł czas pożegnania. Dzisiejszy dzień jest waszym ostatnim w naszej szkole, oczywiście oficjalnie. Naśladujcie autorytety, niech one będą dla was drogowskazami właściwych wyborów. I wracajcie do nas z sympatii, dla uzyskania rady.
Powodzenia. Powodzenia. Gratuluję. Cieszę się i powodzenia. Gratuluję. Gratuluję, cieszę się i powodzenia.
Katarzyna Kożuch.
Nadszedł dzień, w którym przyszło nam się pożegnać. Minęło 9 lat, odkąd wstąpiliście w mury tej szkoły, odkąd poznaliśmy się jako koledzy, koleżanki ze szkolnej ławki.
Ale to już było i nie wróci więcej.
Machamy, Łucja.